Bardzo dziękuję oczywiście, nawiązując też do naszej gali nagród, pani Joanna jest bardzo dobrym przykładem tutaj reskillingu, tak. Chciałabym przypomnieć, że trwa rok umiejętności, tak, do maja 2024 i też będziemy organizować bardzo dużo wydarzeń tutaj nawiązując do roku umiejętności, Europejskiego Roku Umiejętności. A dzisiaj zaprezentuję program ambasadorski, który też po raz pierwszy robimy wraz z kolegami, koleżankami z Krajowego Centrum Europass i Euroguidance. Troszeczkę powiem na początku o tym, czym jest Euroguidance, bo też rozumiem, że dla niektórych to jest dość nowy program i staramy się też rozwijać, popularyzować tutaj nasze działania, ale także oczywiście wspierać wszystkich poradników, praktyków poradnictwa zawodowego. Dobrze, zaczniemy od początku. Ja może przejdę, tak, to będzie tak bardziej widać chyba dla wszystkich. Czym jest w ogóle Euroguidance, tak? Euroguidance to jest sieć europejska składająca się z krajowych ośrodków informacji i zasobów poradnictwa zawodowego. Kto może należeć do, gdzie może być, gdzie możecie znaleźć taki ośrodek poradnictwa zawodowego jak Euroguidance? Członkostwo w sieci jest otwarte dla wszystkich krajów, które kwalifikują się do programu Erasmus+. Jeśli chodzi o centra i gdzie one się znajdują, to w każdym państwie są w różnych miejscach. To w zależności oczywiście od specyfiki kraju. W niektórych przy ministerstwach, w niektórych na przykład tak jak u nas przy Narodowej Agencji Erasmus+ i Europejskiego Korpusu Solidarności. Sieć działa w ponad 34 państwach, nie tylko wchodzących w skład Unii Europejskiej. Tak? W Polsce Krajowe Centrum Europass i Euroguidance przy Narodowej Agencji Erasmus+ działa od 2021 roku. Jeśli chodzi o to, jakie zadania mają centra. Oczywiście, że wspieranie krajowych systemów poradnictwa zawodowego. Drugie to oczywiście, że wspieranie kompetencji, tak, rozwoju kompetencji praktyków poradnictwa zawodowego.
Staramy się robić bardzo dużo wydarzeń, a także materiałów, które będą rozwijać wasze kompetencje. Jeśli chodzi o trzeci cel, to oczywiście, że dostarczenie właśnie, tak jak powiedziałam, że staramy się też dostarczać dużo materiałów, organizować bardzo dużo wydarzeń, żebyście mogli wspierać, przepraszam, rozwijać swoje kompetencje zawodowe. A z kim współpracujemy? Z decydentami politycznymi, badaczami doradców zawodowych, oczywiście, że trenerów doradców zawodowych, a także samymi doradcami w obszarze edukacji i zatrudnieniu. Także wszystkimi zainteresowanymi osobami w mobilności międzynarodowej i doradztwie zawodowym. Co robimy? Tak jak już powiedziałam, bardzo dużo szkoleń, warsztatów, konferencji, sesji online i program ambasadorski, który w tym roku zaczęliśmy. Idziemy dalej. W tym roku powołaliśmy 5 ambasadorów w różnych zakresach, których oczywiście za chwilkę zaproszę tutaj. A przed tym to chciałabym zaprezentować Państwu może w skrócie filmik o tym, czym jest Euroguidance, jak to działa i jak dołączyć do naszej społeczności.
Jeśli jesteś praktykiem poradnictwa zawodowego, doskonale wiesz, jak dziś ważny jest rozwój zawodowy. Abyś mógł wspierać innych, potrzebujesz przejrzystych informacji na temat dostępnych form edukacji zawodowej, trendów i zapotrzebowań na kompetencje na rynku pracy, a także skutecznych narzędzi i praktyk pracy z klientem. Jednym słowem, potrzebujesz aktualnej wiedzy i rozwoju kompetencji. I to na skalę międzynarodową. Czy istnieje jedno miejsce, które wspierałoby taką wizję rozwoju? Tak, Euroguidance. To europejska sieć zrzeszająca doradców, trenerów i coachów kariery w krajach europejskich. Dzięki Euroguidance możesz czerpać wiedzę na temat zapotrzebowania na kompetencje i zawody na europejskim rynku pracy. Skorzystasz z europejskich inicjatyw, programów i narzędzi w dziedzinie mobilności dla celów edukacyjnych i zawodowych w Europie. Poszerzysz swoje horyzonty poprzez wymianę doświadczeń z praktykami poradnictwa zawodowego w Europie. Odwiedź stronę Euroguidance.eu. Zadbaj o swój rozwój zawodowy z Euroguidance.
Jeśli chodzi o naszych ambasadorów, to tak jak już powiedziałam wcześniej, powołaliśmy ich w 5 obszarach. W obszarze cyfryzacji w doradztwie zawodowym, analizy kapitału ludzkiego i obszarze zatrudnienia i rynku pracy mamy jednego ambasadora, dwóch w drugiej kategorii współczesnych trendów i kompetencji w przyszłości na rynku pracy, w zakresie doradztwa oczywiście zawodowego. I jeden ambasador w kategorii procesu zrównoważonej kariery. Niestety dzisiaj pani Marzena nie może być z nami, ale oczywiście proszę, będziemy organizować dużo, dużo webinariów i wydarzeń. Proszę też korzystać. To jest bardzo nowy dla nas temat, który też rozwijamy. I jedną osobę w zakresie marketingu rekrutacyjnego, budowania marki pracodawcy oraz zatrudnienia i rynku pracy. A przechodzimy do naszych ambasadorów i w międzyczasie chciałabym wręczyć i oficjalnie powołać je na swoje stanowiska i będę po kolei wywoływać wszystkich tutaj do odebrania oficjalnego aktu. Zapraszam pani Sylwię Koniuszewską. Poproszę o brawa. Pani Sylwio. Też będzie... Tak, proszę bardzo. Pani Sylwio, pani chciałaby powiedzieć parę słów?
Parę słów, tak. Dziękuję bardzo za ten akt wręczenia. No i serdecznie zapraszam na dzisiejszy warsztat na temat well-beingu cyfrowego. Zapraszam serdecznie. Dziękuję. Szerzej o mnie na tym warsztacie.
Dziękuję bardzo. Chciałabym wręczyć kolejny akt powołania pani Joannie Kalejcie. Zapraszam serdecznie. Pani Joanna też dzisiaj prowadzi sesję warsztatową. Serdecznie zapraszamy też na jej warsztat. Tak jak już powiedziałam, zapraszam do korzystania z usług naszych ambasadorów.
Ja również dziękuję za powołanie, za możliwość rozwoju osobistego w zakresie kształcenia zawodowego i edukacji związanej z doradztwem zawodowym. A Państwa również zapraszam dzisiaj na godzinę 13 na warsztat, który poprowadzę w zakresie gier edukacyjnych w doradztwie zawodowym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Zapraszam pana Łukasza Sienkiewicza.
Z którego wystąpienia już mogliście dzisiaj skorzystać. Parę słów, panie Łukaszu.
Dziękuję bardzo. Doradcy zawodowi, wydaje mi się, mają <clears throat> olbrzymie znaczenie z punktu widzenia funkcjonowania rynku pracy, edukacji. I to są dwa obszary, w których Państwo jesteście świetni. To znaczy mistrzostwo osobiste, to, że jesteście naprawdę doskonali jako doradcy, a druga to jest ta sieciowość. I wydaje mi się, że ten program ambasadorski też ma na celu budowanie społeczności. I tego Państwu życzę, bo w tej sieci jest siła. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie Łukaszu. I ostatnia osoba, pan Michał Kapczuk. Zapraszam serdecznie. Pan Michał dzisiaj też prowadzi warsztat i jak najbardziej zapraszamy na warsztat pana Michała. I teraz jeszcze parę słów.
To cóż, ja również bardzo oczywiście dziękuję i wierzę, że wspólnie w ciągu najbliższych miesięcy będziemy przechodzić przez różnego rodzaju meandry związane z marketingiem rekrutacyjnym, z nowymi pokoleniami, z tym, jak te pokolenia odbierają rynek pracy, ale też będziemy przechodzić, mam nadzieję, przez wiele wspólnych, ciekawych case'ów o tym, jak pracodawcy patrzą na ten rynek i wspólnie rozwikływać ten element dopasowania DNA kandydatów do DNA pracodawcy, żeby po prostu wszystkim żyło się lepiej. Dziękuję.
Super. Dziękuję bardzo. Idziemy dalej z naszą prezentacją. Parę słów ode mnie, bo też mamy parę nowostek dla Państwa. Przygotowaliśmy i tutaj stworzyliśmy polską stronę Euroguidance. Tutaj można też zeskanować QR kod i wejść, zobaczyć też, że prace konkursowe będą się pojawiały na stronie, polskiej stronie Euroguidance, a także będą się pojawiały też różne informacje, aktualności o naszych działaniach. Proszę śledzić i korzystać. Gdzie nas jeszcze szukać, tak? Jeśli chodzi o nasze strony, to oczywiście wszystko się pojawia też na stronie Europass, tak, org.pl, ponieważ jesteśmy połączonym centrum, krajowym centrum Europass i Euroguidance, więc te wiadomości, aktualności też się pojawiają odpowiednio na stronie europass.org.pl. A jeśli chodzi o nasz też fanpage na Facebooku, staramy się dawać tam najaktualniejsze informacje o naszych wydarzeniach i tym, co się dzieje w sieci. Jak najbardziej zachęcam do skorzystania. Wszystkie tutaj strony Wszystkie strony można znaleźć też na QR-kodach, które dostaliście Państwo w materiałach konferencyjnych. Także zachęcam do skorzystania z europejskiej strony Euroguidance. Znajdziecie tutaj Państwo dużo, dużo informacji na temat dobrych praktyk, na temat konferencji i wydarzeń na skali europejskiej. A z mojej strony bardzo dziękuję i teraz zapraszam naszego prowadzącego, tak, do powiedzenia kilku słów.
Proszę, wielkie brawa, Viktoriia Khyzhniak. Dziękujemy za Twoją prezentację, a także za przeprowadzenie nas przez nagrodzenie wszystkich laureatów w trakcie naszej gali konkursowej. Bardzo dziękuję. Dobra robota. Drodzy Państwo, zgodnie z naszym programem już za moment zaproszę Państwa na przerwę obiadową. Państwu, którzy są z nami online, również życzę smacznego, ale jeszcze zanim to uczynię, kilka ważnych informacji. Przy wyjściu u naszych dziewczyn, naszych hostes otrzymacie Państwo specjalny voucher lunchowy. Z tym voucherem jedziemy na parter, a potem ruchomymi schodami jedziemy do restauracji, która nazywa się Meet and Eat. Myślę, że łatwo zapamiętać. I cóż, pozostaje mi życzyć tylko Państwu smacznego, jeśli tam dotrzecie. Natomiast spotykamy się ponownie o godzinie 13 i wówczas rozpoczniemy trzy bloki warsztatów. Pierwszy rozpocznie się oczywiście o godzinie pierwszej, drugi o godzinie drugiej i trzeci o godzinie 15. Będą one trwały mniej więcej 45 minut. Każdy z warsztatów zakończy się 15-minutową przerwą kawową. I w pierwszym bloku zapraszam na dwa warsztaty. Wykorzystanie gier edukacyjnych w rozwoju umiejętności cyfrowych, a drugi warsztat to narzędzia cyfrowe w procesie rekrutacji. O godzinie 14 kolejne dwa warsztaty. Budowanie wizerunku w internecie, kompetencje cyfrowe, a osobisty branding, a także drugi warsztat, życie w hybrydowej rzeczywistości, balansowanie między światem offline a online, czyli jak dbać o swój dobrostan i higienę cyfrową. I trzeci blok warsztatowy o godzinie 15. Diagnoza nie tylko cyfrowych kompetencji uczących się dorosłych oraz drugi warsztat o godzinie 15. E-learning i szkolenia online, jak rozwijać swoje umiejętności w sposób nowoczesny. A na koniec, po tych trzech blokach warsztatowych spotkamy się ponownie wszyscy po to, aby podsumować ten pierwszy dzień naszego forum. Przypominam, że także przed nami jutro bardzo ciekawy program. Natomiast wiem, że być może pojawią się osoby, które nie mogą zostać do końca, czy też nie mogą być z nami przez te pełne 2 dni. Wówczas dla Państwa certyfikat poświadczenia, że braliście udział w naszym forum, jest do odebrania w naszej recepcji. Chyba to wszystko jak na teraz. Jest za 5 dwunasta, a więc mamy pełną godzinę, aby najeść się do syta i być przygotowanym na bloki warsztatowe. Życzę smacznego i zapraszam punktualnie o godzinie 13 do powrotu na 35. piętro. Dziękuję.